Piąta niedziela okresu wielkanocnego, niedziela majowa. Wpatruję się w Maryję, spoglądam na nią i dostrzegam w niej, że pokora i delikatność nie są cnotami słabych, lecz mocnych. Tych, którzy nie potrzebują źle traktować innych, aby czuć się ważnymi, aby siebie dowartościować. Dziś uświadamiam sobie, że jestem wszczepiony w przepiękny krzew winny wspólnoty Kościoła Świętego. Pan uprawia ten krzew powstały z nas, tworzących tą wspólnotę. On widzi nas, swoje latorośle, i chce, byśmy prawdziwie owocowali. Dlatego dba o ten krzew winny. Na różne sposoby go uprawia, nawadnia glebę, byśmy dobrze się rozwijali, bo pragnie, by nasze życie stało się prawdziwie owocne, jak Twoje życie, Maryjo. My uciekamy się do Ciebie, Maryjo, i z synowskim oddaniem prosimy Cię dziś o pomoc. Pewni jesteśmy, że weźmiesz nas w opiekę, wesprzesz, nie opuścisz. Po to dziś bierzemy różaniec do ręki, by wołać do Ciebie, prosić, żebyś pomogła nam stać się obficie, prawdziwie owocującymi latoroślami krzewu w winnicy Pana. Modlimy się dziś za wszystkich, którzy odrywają się od wspólnoty Kościoła. Z bólem patrzymy na ich drogę życia, na zakręty, na ślepe zaułki, w które wchodzą. Niech na nowo staną się owocującymi latoroślami poprzez zawierzenie i zaufanie boskiemu gospodarzowi winnicy, którym jesteś Ty, Panie Jezu Chryste.